I wdech, proszę Państwa. I wydech. I liczymy do setki. Jeden, dwa, trzy. To takie momenty, takie pomysły, które <laughs> przychodzą do głowy w momencie, kiedy za 5 11, czyli 5 minut przed wejściem na live'a, <laughs> okazuje się, że się coś w klawiaturze poprzestawiało i po prostu nie da się opisać live'a tak, jakby się chciało, więc macie po prostu trzy wrzucone linki i ufam, <laughs> że jesteśmy wszyscy inteligentni i sobie z tym poradzimy. <clears throat> Więc w opisie live'a są trzy linki. Jeden do ostatniego, najnowszego wpisu na blogu i to jest link do wpisu o tym, jak wrzucić piksela Facebooka do swojego WordPressa. Drugi dotyczy wtyczek dla WooCommerce'a, czyli części drugiej tego, o czym będziemy dzisiaj gadać. <clears throat> I trzeci to jest link, który Was przeniesie do biletów na WordCamp. O tym szerzej w trzeciej części tego live'a. Dobra, więc przejdźmy do tak zwanej merytoryki. Miało być tydzień temu, ale nie wyszło, ponieważ zbliżał się 1 listopada i zwyczajnie się nie wyrobiłam. Więc druga część dotycząca takich wtyczek dla WooCommerce'a, ale takich wtyczek, które Wam pomogą trochę tego WooCommerce'a zmienić, dostosować, trochę do wymagań klientów, trochę do standardów coraz nowszych, a trochę też do tego, żeby na przykład klienta zaskoczyć. I pierwsza taka wtyczka YIT, czy jakkolwiek to się czyta, WooCommerce Wishlist, to jest taka wtyczunia, która Wam pomoże dodać tak zwaną wishlist do Waszego sklepu. Niektóre motywy to mają <clears throat> i niektóre motywy jakby dodają to już z automatu. Głównie te motywy tam gdzieś płatne z ThemeForesta, ale widziałam, że bezpłatne takie w repo już też mają powoli taką możliwość. Niektóre nie mają. O co chodzi? O to, że klient, który wchodzi sobie do sklepu i powiedzmy, że jest zarejestrowany, jest waszym stałym klientem, może oprócz Add to Cart dodać sobie produkt do wishlist, czyli do takiej listy życzeń, tudzież wrzucić na taką listę, żeby sobie nie zapomniał. No tak w najmniej pięknym tłumaczeniu tłumaczymy to jako listę życzeń, tak? No bo wish to. Natomiast <clears throat> ja bym sobie pomyślała po prostu o takiej przechowalni. Czasem klienci tak robią, że wchodzą do sklepów, wrzucają sobie już do koszyka ileś tam rzeczy, zwłaszcza gdzieś, gdzie są porejestrowani, wrzucają sobie już do koszyka ileś rzeczy, a potem wracają sobie po jakimś czasie i robią tylko zakup, tak? No to po prostu jest właśnie coś takiego. Więc jeżeli chcecie coś takiego sobie zainstalować, to spokojnie możecie, jest do tego fajna wtyczka. Ona też ma fajną rzecz, czyli ma taką personalizację w każdym miejscu, czyli gdziekolwiek Wam się pojawi ten przycisk wishlist, to on będzie mógł być po polsku. No i macie tutaj dużo możliwości dotyczących tego, gdzie te przyciski mają się pojawiać albo nie pojawiać, więc można się tym fajnie pobawić. Druga taka wtyczunia to są Dynamic Pricing with Discount Rules. O co chodzi? Chodzi o ceny. I ceny to jest taki temat, którym w ogóle warto się bawić i eksperymentować. Co nam to daje? <clears throat> Wtyczka daje nam możliwość ustawiania różnych cen, różnych kuponów, różnych, właściwie nawet nie kuponów, tylko takich zasad przydzielania się rabatów. Normalnie w WooCommerce mamy kupony dla WooCommerce'a, dla produktów i one i tak są genialne, w sensie, że moim zdaniem są bardzo fajnie rozbudowane i można tam dużo fajnych rzeczy sobie poustawiać, typu, nie wiem, że kuponów ma być tylko 5, albo na przykład dla pierwszych 5 osób, albo że jeden kupon na jedną osobę, albo że dany kupon ma dotyczyć jakiejś kategorii produktów tylko, albo wykluczyć jakąś kategorię produktów, albo konkretnego produktu, albo wszystkich w sklepie i tak dalej. Ustawić ich daty ważności, więc to wszystko można zrobić. Natomiast tutaj wtyczka daje nam trochę więcej, po prostu daje nam możliwość ustawiania różnych rabatów na różne jakby zachowania klientów. I na przykład spokojnie możecie sobie tą wtyczką ustawić, że trzeci produkt gratis. Czegoś takiego już w kuponach WooCommerce'a nie zrobimy. Możecie sobie ustawić tabelę cen dynamicznych w WooCommerce, czyli na przykład te ceny mogą się zmieniać w zależności od różnych tam reguł. Co jeszcze? Zastosujecie zniżkę tylko wtedy, gdy koszyk lub produkt spełnia określone tam na przykład zasady. Możemy sobie <clears throat> ustawić rabaty na podstawie ceny produktu. Zniżki na podstawie sumy koszyka, to też jest fajne na przykład, nie? Jak przekroczysz 300 zł, to dostaniesz tam 20% rabatu. Co my tu jeszcze mamy na liście? Możemy sobie, o, to też jest fajna funkcja, pokazać tabelę zniżek na stronie produktu, więc jakby całość powymieniałam w liście takiej punktowej. Jest tego trochę, jest się czym pobawić. Możecie sobie w artykule zobaczyć, co możecie fajnego dla klientów przygotować. Zbliża się Black Friday i zbliża się Cyber Monday, więc <laughs> będziemy się cenami, rabatami i innymi ofertami bawić i tam gdzieś prześcigać, więc spokojnie tą wtyczunię Wam gdzieś tam polecam. <clears throat> WooCommerce Upcoming Products, kolejna wtyczunia, która mnie bardzo mile zaskoczyła, bo wtyczunia jest nowa, wtyczunia jest nieduża i ona nam daje taką możliwość jakby zrobienia takiego launchu produktu, którego jeszcze nie ma. Jakiejś takiej zapowiedzi albo przedsprzedaży na przykład, albo w ogóle takiej zapowiedzi w sklepie, że będzie taki produkt, ale jeszcze go nie ma. Normalnie jak ja sprzedawałam książkę i robiłam to w przedsprzedaży, no to mimo, że tam wołami było napisane, że książka jeszcze nie istnieje i będzie wysyłana za 3 miesiące, to i tak co jakiś czas się zdarzał ktoś, kto pisał do mnie: hello, ale słuchaj, ja już miesiąc temu zapłaciłem za książkę, a jeszcze jej nie mam. Więc Tutaj wtyczka daje Wam taką możliwość, że ten produkt jest bardzo, bardzo fajnie opisany, że on jest dopiero upcoming, czyli taki nadchodzący, czy w ogóle taki w zamyśle i że dopiero trwa jakiś tam launch sprzedażowy. To, co jest też fajne, to wtyczka daje możliwość ustawienia z przetłumaczenia tych wszystkich upcoming albo coming soon, wszelkich tego typu fraz. Poza tym daje możliwość ustawienia, od kiedy on będzie dostępny i od czy tam wysyłany. I coś, co mnie właśnie fajnie zaskoczyło, to to, że ludzie jak sobie są w sklepie na takiej ogólnej stronie sklepu, czyli coś, co jest taka zawsze podstrona shop w WooCommerce, i tam jest filtrowanie produktów i jest według popularności, według cen, według czegoś tam, to można, i to też dodaje ta wtyczunia, że można przefiltrować sobie produkty właśnie te, które mają być upcoming, nie? Czyli tak widać, że ktoś kompleksowo do tego podszedł i przemyślał sobie sprawę dosyć dogłębnie. I ostatnia wtyczunia, coś, co się przydaje w momencie, kiedy sobie chcecie spersonalizować różne wyglądy waszego sklepu internetowego, <clears throat> to jest wtyczka WooCommerce Shortcodes. I tutaj już odsyłam do wpisu, dlatego że we wpisie jest link, o jakie shortcody chodzi. Chodzi o shortcody, które już są zarejestrowane w WooCommerce. Jakby tutaj ona nie dodaje nowych shortcodów. Natomiast te, które już są zarejestrowane, możecie sobie na przykład, nie wiem, na jakiejś stronie czy podstronie dodać listę o Jesus, produktów z danej kategorii i na przykład wyświetlić je w 3 kolumnach, w 5 wierszach i tam 20 na stronę na przykład, nie? I to są takie <clears throat> jakby shortcody, które pozwolą Wam wstawiać elementy sklepu też w różnych miejscach, ale też i bawić się trochę wyglądem już takich domyślnych, normalnie zdefiniowanych widoków w WooCommerce. To by mniej więcej było tyle, jeżeli chodzi o WooCommerce'a. Widzę, że dosyć szybko poszło, jak patrzę na czas. Łyk kawy. Nikomu nie zaszkodzi. I pytanie, coś ty dzisiaj zrobił dla realizacji planu? Bo ja na razie to się przespałam. <laughs> No dobra, poza tym jest live. Więc jeżeli chodzi o wtyczki do WooCommerce'a, to dzisiaj 4, w poprzednim live'ie było 5, w sumie ich jest 9 we wpisie, <clears throat> do którego <laughs> macie oczywiście link w opisie. 7 wtyczek dla WooCommerce, którymi warto się zainteresować. Naprawdę idą czasy zakupów i może warto o swoich sklepach pomyśleć. Jeśli chodzi o takie tematy już może trochę bardziej luźniejsze, czyli co słychać tam gdzieś u nas i w tym, co się tam gdzieś u nas dzieje, to my sobie już spokojnie działamy w WordPress Masterclass. Fajnie jest paręnaście osób W różnych wariantach. To jest to, o czym ja mówiłam, że warto dołączyć właśnie do tej edycji, ponieważ będzie najmniej osób, nie będzie tłoku i jest kapitalna atmosfera. Dla panów może trochę mniej bo jesteśmy same baby, ale właśnie pracujemy sobie w takiej fajnej małej grupce. Pisze się wpis i pisze się newsletter. Dla tych, którzy są zarejestrowani, zasubskrybowani na nasz newsletter, to on jest właśnie w trakcie pisania. I wpis, który się właśnie móżdży, dotyczy optymalizacji obrazów. Ja ufam, że on dzisiaj będzie. Miał być wczoraj, ale no niestety nasz internet wczoraj postanowił sobie trochę odpocząć. Za to z dobrych wieści jest taka, że jeżeli chcielibyście, i to też pójdzie dzisiaj w newsletterze, natomiast gdybyście chcieli <clears throat> zmienić hosting i gdybyście chcieli ten hosting zmienić na ATT Host, czyli hosting, który ja nadal polecam, to możecie sobie spokojnie wejść na stronę ATT Hosta. Zaraz Wam wrzucę linka do komentarza. To będzie mój link afiliacyjny, ale oprócz tego, jak w pole tam kupon rabatowy wpiszecie nazwisko Aleszczyk, to dostaniecie 10% rabatu. I to jest taka nowość od dzisiaj, bo po prostu dokładnie dzisiaj to jest świeże, ciepłe, praktycznie jak ciepłe bułeczki z piekarnika, czy tam z piekarni. Dokładnie dzisiaj dostałam już informację, że kod został dodany, więc nie dość, że w zasadzie jest to firma, która jakoś tam specjalnie nie zdziera z klientów. Dwa, jest to firma, która daje coś takiego jak gwarancję ceny, czyli jeżeli zapłacisz 79 zł za hosting, to do końca życia swojego lub firmy będziesz płacić 79 zł za hosting, chociaż właściwie ciekawa jestem, co by się musiało stać, żeby to zmienili, ale na razie jest ta gwarancja ceny. I jakby nie ma takich akcji jak w niektórych firmach, że pierwszego roku płacisz 29 zł za hosting, a potem płacisz 300 zł netto, więc no, pod tym względem też polecam. No i właśnie 3 jeszcze z tych 79 można sobie zejść 10%. I ostatnia taka rzecz dzisiaj, WordUpy, WordCampy. No cóż, mamy listopad, mamy 7. dzień listopada, WordUpów już nie będzie. Ostatni WordUp był w Kaliszu, to znaczy będą, w sensie, że będą się w ogóle odbywać. Ja nawet spojrzę, na grudzień na razie nie ma nic zaplanowanego, więc nie wiem, czy będą jeszcze w tym roku, może tak. Natomiast 22, 23, 24 listopada spotykamy się w Łodzi na WordCampie. To są takie 3 dni, kiedy będziemy świętować sobie i <clears throat> poznawać się lepiej, pić różne ciekawe rzeczy, wymieniać się doświadczeniami i trochę udawać, że się uczymy różnych rzeczy związanych z WordPressem.
U mnie na blogu był konkurs na ten temat i ten konkurs za chwilę tam wskoczę i rozwiążę, natomiast tutaj mogę tylko zasygnalizować, że pan Karol może się cieszyć, że wygrał bilet i nie musi już kupować. Z tego, co widziałam na stronie WordCampa, to bilety są do kiedyś, zaraz wam powiem do kiedy, bo aż byłam sama trochę zaskoczona, że będzie że będzie pewna restrykcja odnośnie tego. Tak, do 10 listopada można bilety kupować, więc wiecie, mamy 3 dni, nie? To jakby nie jest za dużo. No, z tego co wiem, to tam już ponad 200 czy 250 się sprzedało, więc no, będzie trochę ludzi, będzie kogo poznać, będzie z kim się powymieniać doświadczeniami. Jak najbardziej zapraszam. Złotówek w skarpetkach, żeby to 79 PLN płacić. No cóż, no ja generalnie, Kacper, stronię od polityki, więc ufam, że może nie dożyję tego momentu, kiedy wejdziemy do strefy euro. Zwłaszcza, że <clears throat> jesteśmy już 10 lat w pewnym sojuzie, żeby nie powiedzieć Unii <laughs> i jakoś na razie się nie zanosi, chociaż od początku wszyscy o tym mówią. No nic, no są tańsze hostingi, tak? Są też darmowe hostingi, których kompletnie nie polecam, bo one różne rzeczy dziwne, ciekawe mogą dokleić wam w różne miejsca. No jakby nie jest to najtańszy hosting na rynku. Okej, dobra, to by było mniej więcej tyle na dzisiaj. Widzimy się za tydzień i co? I dobrego dnia wam życzę. Myślę, że tak patrzę na listę, z listy mam wszystko, więc no. Dobrego dnia wam życzę. Jak będą jakieś wpisy, podcasty czy inne tego typu rzeczy, to będę informować na bieżąco. To na razie. Cześć. Pa, pa. Stres.